Proszę Państwa, znajdujemy się w polskim kościele Frontline w Liverpool.
Myślę, że to był bardzo dobry czas dla nas wszystkich, jakże dla organizatorów, ale też przede wszystkim dla ludzi, którzy przybyli. Nie wszyscy mieli gdzie spędzić ten czas w święta. Niektórzy by byli sami w domu, a proszę mi wierzyć, że niektórzy nawet na ulicy. I zorganizowaliśmy ten czas, aby ludzie poczuli, że Chrystus prawdziwie się urodził, że to nie chodzi w tych świętach o to, abyśmy nawet ze sobą przebywali, ale przede wszystkim, żebyśmy przebywali z Bogiem, który przyszedł na ten świat, urodził się, abyśmy my mogli w tym mieć zbawienie.
Dużo, dużo było osób, które tutaj korzystały z Waszej gościnności.
Trudno powiedzieć, ale myślę, że około 60-70 osób było na pewno.
Ten kościół jest dla mnie domem. Jest tutaj wiele miłości, które daje właśnie pastor Emanuel czy Ania, dlatego tutaj z chęcią wracamy. Nie jesteśmy w tym kościele, ponieważ moja rodzina nie jest całkowicie polska, jesteśmy mieszaną rodziną, więc mojemu mężowi trochę trudniej się znaleźć w polskim kościele, ponieważ wszyscy mówią po polsku. Nie oszukujmy się, jest to polski kościół, więc musimy mówić po polsku. Ale mój mąż też bardzo zakochany jest w tym kościele, jest zakochany w cudzysłowie oczywiście w naszym pastorze tutaj Emanuelu, do którego zawsze chcemy wracać, zawsze gdzieś tam kontakt jakiś mamy, mimo tego, że nie jesteśmy tutaj na co dzień, ale ten kontakt może jest prawie na co dzień, prawie na co dzień, za nią na co dzień. <laughs> Więc dlatego tu też jesteśmy. Dzisiaj też to była taka last minute decyzja, że tutaj przyszliśmy, bo mieliśmy spędzić wieczorem w domu razem z dziećmi, ale serce jednak ciągnie do polskości, do domu i ten domem polskim jest tutaj właśnie Kościół Frontline.
Dla mnie ten czas był bardzo ważny, ponieważ było widać, że ludzie tutaj przychodzą, żeby spędzić razem czas w jedności, jako rodzina. Osoby, które są samotne, które są dotknięte kryzysem bezdomności, które czują się odrzucone lub być może nawet nie mają funduszy na to, żeby pokryć tak wspaniałe jedzenie, jakie ugotowała nam żona Emanuela, Sylwia, która to przygotowała, było coś wspaniałego. Także jest to miejsce, do którego każdy może przyjść i celem naszego spotkania było przede wszystkim jedność, jedność jako rodzina, żeby spędzić ten czas razem, żeby się nawzajem błogosławić, podzielić się opłatkiem, przywitać osoby, których dawno nie widzieliśmy. Być może po prostu widzimy się tylko na Wigilię, ale jest to czas dla wszystkich. Każdy mógł tu przyjść, drzwi były szeroko otwarte i mieliśmy przyjemność służyć bardzo wielu osobom, za co jesteśmy bardzo wdzięczni.
Wspaniale, dziękujemy Wam i dziękujemy Wam za gościnę, ponieważ też czuliśmy się naprawdę wspaniale ugoszczeni. Myślę, że tutaj cały nasz zespół mógłby to potwierdzić, aczkolwiek stoją za kamerą, ale dziękujemy Wam bardzo.
Zapraszamy na przyszłą Wigilię, która odbędzie się za rok, jeśli Bóg pozwoli. Każdy, kto potrzebuje, każdy, kto czuje się samotny w tym mieście czy w całej UK, zapraszamy do nas na Wigilię, abyśmy spędzili razem ten czas przy rodzącym się Chrystusie w naszych sercach. Dziękuję.
Wspaniale. Zatem pamiętajcie, jesteście zaproszeni. Dziękujemy bardzo.